Angoal lesson thirteen. trzynaście. thirteen.
Thirteen.
Czas przeszły. Past simple.
Past simple.
Past simple.
I tylko Paulina teraz. Opisuję przeszłe wydarzenia. Konstrukcja. Oznajmujące. W oznajmujących muszę dodać osoba plus czasownik przeszły plus reszta. E, przeszły może być z końcówką ed, ale gdy nie będzie miał końcówki ed, to znajdę go w drugiej kolumnie w ćwiczeniach, tam z tyłu e, na ostatniej stronie i muszę go po prostu umieć lub spisać. <clears throat> Sylwia zrobiła pracę domową. I teraz Nina. Sylwia did homework.
Sylwia did homework.
I jedziemy dalej. Robić. Paulina. Do.
Do.
Zrobiła did.
Did.
Oni zagrali w piłkę. They played football.
They played football.
Dlatego, że nie znalazłem słówka play z tyłu książki, dodaję ed, bo to jest czasownik regularny, w którym dodaję ed. Dobra, to wszystko Wam wyjaśniłem i jedziemy tak. Jak czasownika nie znajdę w tabelce, to dodam ed, przeczące. Osoba plus didn't plus czasownik podstawowy plus reszta. I ty nie napisałeś wiersza. You didn't write a poem.
You didn't write, write a po poem.
Tak, czasownik, pamiętajcie, jest podstawowy w przeczeniach. Kolejne przeczenie to Paulina. My nie poszliśmy do kościoła. We didn't go to church.
We didn't go to church.
Ślicznie.